Hej kochani, witam Was na pierwszym vlogmasie 2024 roku. Ja nawet nie wiem, kiedy to minęło wszystko. Dla mnie to niedawno był 1 listopada, potem był 11 listopada i nagle jest 1 grudzień. Gdzie jest reszta tego listopada? To gdzieś zaginęło chyba w czasoprzestrzeni. Nie wiem, jak to się stało, że to tak szybko minęło. Jestem ciekawa, czy Wam też tak szybko minął ten listopad. Od moich znajomych wiem, że też nie tylko mi tak szybko minął ten listopad, tylko właśnie też tak on i nie ma. Oczywiście w tle moje rozkopane łóżko. Ja już też w świątecznej piżamce, papućki też już na stopach. Ach, no tylko ja nie wiem po prostu, kiedy to minęło, że już jest znowu vlogmas. Ciekawe. Pierwszy kalendarz to jest znowu herbaciany. Ja już go raz miałam. Niestety nie umiałam znaleźć nigdzie innego. Nie bardzo mi się podoba przez to, że właśnie <laughs> widać, jaka herbata jest kiedy, ale mi się wydaje, że po prostu będę to zwijać codziennie i jakoś się to pociągnie. Pierwszy, jedyneczka i mamy taką klasyczną zieloną herbatę. Nie wiem, czemu chciałam powiedzieć Earl Grey, ale no dobra. Mamy typowo zielona herbatka. A tu jest już drugi kalendarz, który co roku robi moja mama mi i mojemu bratu. Mimo że ja mam 20 lat, 25 lat, mój brat ma 19, to mimo wszystko moja mama nadal nam robi te kalendarze adwentowe. No uważa, że no nie można inaczej, no po prostu trzeba. Więc mój brat jeszcze śpi, ale weźmiemy sobie już. Uciekło mi słowo. Torebeczkę, tak, torebeczkę, to chciałam powiedzieć. Okej, tu widzę, jest jedynka. Standardowo nie wiem, co jest dla mnie, a co jest dla mojego brata. Chociaż jeśli ja otwieram jako pierwsza, To może sobie wezmę to coś lepszego. Ale serio, jestem ciekawa, co to jest. A, dobra, to chyba będą wspólne, typowo wspólne prezenty. Ale idę się chyba dopytać. Okej, tak się prezentuje pierwszy woreczek. Ta ozdoba jest dla mnie, skarpetki z Grincha są dla mnie, więc dzisiaj sobie je założę. I takie lampki, ktoś mi napisał, i takie lampki dla mojego brata. Nie nagrywałam, jak otwieram, ponieważ moja mama chciała mieć swoją własną relację, jak ja to otwieram, więc mówię, że dobra. Niech moja mama też się pobawi w influencera i chyba idzie jej to o wiele lepiej niż mi. Tak by the way. Jak sprawić, by w miarę spokojny dzień zamienić na chaotyczny? Mianowicie miałam dzisiaj iść z przyjacielem i z jego siostrą na Vaianę, część drugą. I no wysłałam mu tam kiedy, w sensie godzinę seansów, się gubię. Tam ktoś mi raz napisał, że mówię, że gadam jak pijana. Możliwe. Możliwe, że tak jest. Jak ja się śpieszę, to często jakby myśli nie współgrają z ustami i myślę za szybko. W sensie myślę wolniej, a mówię szybciej. O, może chyba rzeczywiście mówię jak pijana. Trudno. <laughs> Przynajmniej jestem unikatowa i nie muszę udawać, że jestem pijana. <laughs> Więc no. No a tak do meritum, ja myślałam, że się jakoś umówimy. Nie wiem, jakaś 16, jakoś tak, bo tak na ogół, znając właśnie tego mojego przyjaciela, no w takich godzinach żeśmy się mniej więcej spotykali. A takie dobra, mam bardzo dużo czasu, na spokojnie. I co? I dostaję nagle wiadomość, czy ja się wyrobię na 14:40 i ja mam takie, jest niedziela, ja muszę dojechać do Katowic, tam do tego kina, więc no mam trochę jakby ograniczone, że tak powiem, No, jak to się nazywa? Pociągi. Ja w piżamie, w ogóle nie gotowa. I ja takie, no dobra, powinnam się chyba wyrobić i teraz się szybko szykuję. <laughs> Oczywiście włosy, bo one... Zawsze mam problem, kurczę, z włosami, one mi się strasznie nie układają. Ciekawe, czy ja się wyrobię rzeczywiście na ten pociąg. Chociaż jak będę nadal tak gadała, jak po prostu nienormalna przy tym telefonie, to jest duża szansa, że nie zdążę. Udało się. <laughs> Mimo mojego gadania udało mi się zdążyć jeszcze z zapasem czasu. Więc spoko. Coś mam za 7 minut mam pociąg. I lecimy na Fajadę. Okej, ja już jestem w domu. Zrobiłam sobie herbatkę zimową w smaku pomarańczy i w zimowym już kubeczku, już tak oficjalnie, tak czekałam z tym kubeczkiem do grudnia. Ogólnie mega polecam tą bajkę. Jak ktoś jak ja ogląda bajki, w sensie takich jak ja, że już w pewnym wieku nadal oglądają bajki, to mega polecam. Bardzo mi się podobała ta bajka. Piosenki genialne, już mam dwie ulubione. Tam jakoś dużo nie było, ale dwie naprawdę mega mi się podobały. No, co ogólnie z takich może jeszcze ale organizacyjnych rzeczy, takich dotyczące vlogmasów. Ja się będę starała codziennie nagrywać, ale coś czuję, że czasem może się zdarzyć, że będzie co drugi dzień jakiś vlogmas, więc no. To byłoby na wszystko w dzisiejszym vlogmasie. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał. Mam nadzieję, że ktoś dotrwał w ogóle do tego momentu. I widzimy się już na kolejnym vlogmasie. Cześć!